Siemanko ludziska, Aścik z tej strony. Dzisiaj zagramy sobie w jedną rundkę w Akinatora, a spróbujemy zobaczyć, czy Akinator odgadnie Przemka Best Games lub Przemka B P G, jak to woli. No to lecimy z tym koksem. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak. Tylko błagam cię, kurde, nie tnij mi się. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać jest youtuberem? Tak. Czy twoja postać kręci filmiki z Minecraft? O Minecrafcie? Nie. Czy twoja postać jest graczem? Tak. Czy twoja postać ma ponad y, milion subskrypcji na kanale? Nie. Czy twoja postać... A szkoda, bo Przemek naprawdę robi zajebistą robotę. Yy, czy twoja postać yy, została skazana na... Co? Say what? Czy twoja postać yy, nosi okulary? Nie. Kurwa, co to było za pytanie z tą śmiercią? Akinator, czy cię pogięło? Czy twoja postać ma prawo jazdy? Mm, nie wiem. Czy twoja postać jest... Aha, dwa razy jest ktoś napisał. Czy twoja postać jest związana z Warrior... Warrior Cats? Nie wiem, co to jest. Czy twoja postać gra w, lo- w Robloxa? Nie. Czy twoja postać gra w For- Fortnite'a? Nie. Czy twoja postać dużo przeklina? Nie. Czy twoja postać pochodzi z, z opowiadania? Nie. Czy twoja postać jest związana z Fifą? Nie. Czy twoja postać nagrywa naukowe... Aha, bo to, to miało być on. Naukowe i mądre vlogi. No nie, nie, nau nie nagrywa naukowych vlogów. Czy twoja postać jest znana na Facebooku dzięki portal, portalowi YouTube? No myślę, że tak.
Czy twoja postać jest związana z serią G T A? Nie. Czy twoja postać mówi po portugalsku? Nie. Kurde, ale nie było pytania o horrory. Czy twoja postać interesuje się nauką? Mm, nie wiem. Czy twoja postać uważa się za Boga? <laughs> Przemek, jak to jest z tobą? <laughs> Ale chyba nie, no. Za Boga to się chyba nie uważasz, to. Yy, czy twoja postać yy, ma ciemne włosy? Tak. O, czy twoja postać gra w horrory? Tak. O. Już coś chyba Aki-, Akinator kmini. Czy twoja postać jest związana z uniwersum S-, S C P? Pff, nie wiem, co to jest S C P, ale raczej nie, bo to jest inna gra zupełnie i chyba nie było tego na kanale Przemka. Czy twoja postać nosi brodę? Nie, Przemek nie ma brody. Nie, nie, kurde, tak dobrze szło wtedy, kiedy nie mogłem, nie mogłem nagla-, nagrać, bo kurde fejle mi się cisnęły, to nie, to za, ka-, za każdym razem y, jak wymyślił, to wymyślił dobrze, a teraz musiał pierdolnąć kogo innego. Nie, to nie on. O ja pierdolę, czekaj, źle to zrobiłem. Hmm, tak to jest, jak się kurde nie czyta. Nie śmiej, nie uśmiechaj się, Akinator, bo to nie o niego chodziło. Eee, Jezu, dobra, czekajcie chwilę, bo spierdzieliłem tutaj. Miał, miało być na nie. Miało być na nie i mieliśmy kontynuować pytania. Dobra, czyli się odcinek trochę przedłuży. Eee, to jeszcze raz. Akinator. Postaraj się, gołąbie. Czy twoja postać nosi damskie ubranie? Nie. Czy twoja postać jest youtuberem? Tak. Czy twoja postać ma związek z... Co? Z Wojanowi... Z Wojanowicami.
Nie wiem, bo nie wiem, gdzie Przemek mieszka, więc powiem, że nie wiem. Może i mieszka w Wojanowicach, chociaż nie wiem. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? Nie. Czy twoja postać jest graczem? Tak. Czy twoja postać dużo przeklina? Nie. Czy twoja postać jest łysa? Nie. Czy twoja postać ma ponad y, milion subskrypcji na YouTubie? No niestety nie. Tak jak już wcześniej powiedziałem, a szkoda, bo Przemek naprawdę robi w chuj zajebistą robotę. Czy twoja postać ma prawo jazdy? E, nie wiem. Czy twoja postać nosi okulary? Nie, Przemek nie nosi okularów. Czy twoja postać e, postać gra w Robloxa? Nie. Czy twoja postać gra w Fortnite'a? Nie. Czy twoja postać jest związana z serią G T A? Nie. Czy twoja postać nosi brodę? Nie, Przemek nie ma brody. Czy twoja postać jest związana z Minecraftem? Nie. Czy twoja postać jest związana z grą FIFA? Nie. Czy twoja postać gra w horrory? Tak. Czy twoja postać jest związana z grą The Forest? Nie, to nie ta gra. Czy twoja postać y, pochodzi z anime? Nie. Czy twoja